No cześć, dawno mnie nie było, jeżeli chodzi o serię nordyckich legend. A to z tego względu, że no, paczuszka z Hachette do mnie dopiero dotarła dzisiaj, 20 czerwca. I dlatego od razu po odpakowaniu, po otwarciu chcę Wam pokazać, co się znajduje w kolejnej, trzeciej przesyłce, którą mam. A parę rzeczy jest i to ciekawych. Poza tym mamy tutaj kolejną serię dzieła filozofów świata. Jeżeli chodzi o tą serię, to też jest całkiem spoko wykonana, z tego co widzę. Widzę, że prezenty też mają całkiem fajne. Z pierwszą przesyłką mamy notatnik, potem jest torba worek, kubek, a potem puzzle 3D z 10. przesyłką. Też fajnie. Super. Myślałem, że przesyłkę nie ma bardzo długo i dostanę więcej książek. Niestety dostałem kolejne dwa tomy. Do tego dostałem taki notes. No, wykonanie jest no, takie normalne, zwykłe, przeciętne. Białe kartki, trochę grafiki. Ładna grafika tłoczona tu. Jedyne, co mi się nie podoba, to grzbiet. Trochę słabo to wygląda. Ale otwiera się. Nie widać, żeby się miało zniszczyć za szybko. Więc zobaczymy. Tutaj mamy Tora. To jest tom 9. Ładna grafika. Wykonanie również ładne. Poprzednie części bardzo fajnie się czytało. Tom zobaczę. Mogę ją ocenić na chwilę obecną po wyglądzie, jak wygląda w środku. Ale z tego co widzę, szata się nie zmieniła. Wykonanie również. Grafiki również są ładne. Dodatkowo jako tom 8 mamy Lokiego. Również utrzymana stylistyka w bardzo fajnym tym. Książki przychodzą całe zalaminowane. Specjalnie odpakowałem, żeby móc je przejrzeć. I tak samo w środku mamy tą samą stylizację.
Jeżeli chodzi o te książki, to po wakacjach postaram się nadgonić. Mam 9 tomów do ogarnięcia, do dokończenia. Podejrzewam, że w sierpniu przyjdą kolejne dwa, bo na internecie widziałem, że można już zakupić pojedyncze tomy z Odynem. Numer 9, 10, 11 albo nawet do 12. Więc na pewno w sierpniu przyjdą. A w okolicach września postaram się streścić fabułę. Jeżeli chodzi o to, co do tej pory przeczytałem, to naprawdę bardzo fajnie, w bardzo fajny sposób przetłumaczona książka na język polski. To bardzo duży plus. Z powodu tego, że książkę pisało kilku autorów, no to naprawdę tłumacz miał nie lada talent, żeby to wszystko posklecać tak, żeby pasowało wszystko do siebie. No bo jak to każdy autor różne rzeczy w różny sposób nazywa. Więc by w jednej i w drugiej książce nie było na daną rzecz różnych określeń, to po prostu to ujednolicił. Fajnie to przetłumaczył na język polski. Pod tym względem duży plus dla Hachette za wydanie no dość fajnej serii. Te dwie książki oczywiście kosztowały mnie 49,80 zł, więc to nie jest jakiś majątek. No i dodatkowo dostałem taki sobie notesik. Chociaż nie pogardziłbym większą ilością grafik, które otrzymałem przy dwóch pierwszych paczkach. To tyle na dzisiaj. Dzięki. Do zobaczenia następnym razem. Hej.